Lenin powtarzał uczyć się, uczyć się komunizmu. Ale czym jest uczenie się komunizmu? Jeśli zadajemy sobie to pytanie, musimy wyjść od tego, czym jest komunizm. Mówiliśmy już o tym, że komunizm nie jest gotowym systemem, którym ludzkość zostanie obdarowana, ale jak powiedział Lenin, jest to walka klasowa proletariatu przechodząca od jednego celu dziś do drugiego jutro w imię swojego ostatecznego celu, zbliżająca się do niego każdego dnia. Wnioski z tego, co mówił Lenin, nie ograniczają się tylko do społeczeństwa klasowego. Zawsze będzie trzeba iść naprzód i zawsze nowe będzie walczyć ze starym. Więc uczenie się komunizmu to uczenie się walki o nowe, zaawansowane przeciwko staremu, zacofanemu. Nie przeciwko tym starym, co ze starej szkoły, ale przeciwko starym i zacofanym, ponieważ, jak powiedział Stalin, możesz być stary, ale nie możesz być starym bolszewikiem. Jeśli jesteśmy nazywani starymi bolszewikami tylko dlatego, że jesteśmy starzy, to źle z nami, towarzysze. Starzy bolszewicy są szanowani nie dlatego, że są starzy, ale dlatego, że są jednocześnie zawsze razem z nowymi, ponadczasowymi rewolucjonistami. Jeśli stary bolszewik zboczył ze ścieżki rewolucji lub pogrążył się i wyblakł politycznie, nawet jeśli ma 100 lat, to nie tylko nie ma prawa być nazywany starym bolszewikiem, on nie ma prawa żądać szacunku dla siebie od partii. Uczyć się komunizmu oznacza nie tylko studiować teorię komunizmu, ale także działać we wspólnym interesie, tak aby to, czego się nauczyliśmy, nie pozostało tylko wiedzą książkową, ale przekształciło się w zaawansowaną działalność. Wtedy możemy powiedzieć, że uczymy się komunizmu. Przynajmniej dla społeczeństwa, aby ludzie uznali to za konieczne. Rób coś, co rozumiesz i jesteś pewien, że jest to konieczne. Nawet jeśli nie jest to krzykliwe czy kolorowe. Najważniejsze jest to, że jest to konieczne. Nie ma obszarów, w których nie można pracować dla wspólnego dobra. Jak sprawdzić, czy postępujesz właściwie? Tylko w praktyce, dlatego nie ma studiów nad komunizmem, które są tylko nauką książkową. Nie można czytać dzieł wszystkich, ale nie robić nic w duchu tego, co robił Lenin. Stworzył partię, zorganizował ruch robotniczy, walczył z wszelkiego rodzaju oszustami, filantropami itd. Gdyby Lenin nie robił tego, co robił, nie napisałby tak wiele. Teoria i praktyka zawsze idą w parze. Na przykład aksjologia komunistyczna składa się z pozytywnych rzeczy, które są związane z walką o komunizm. Ale jeśli nie są one związane z praktyczną walką, to ich znajomość nic nie daje. Jeśli tylko czytałem książki i wiem, co robić, ale sam nie działam w ten sposób, nie pomagam innym działać w ten sposób, nie jestem komunistą. U komunistów teoria zawsze idzie w parze z praktyką. Teraz proponuję pójść głębiej i przyjrzeć się momentom, które składają się na istotę tego, co nazywamy uczeniem się. Uczyć się oznacza uczyć samego siebie. Oznacza to, że jeśli się uczę, to powinno być na pierwszym miejscu, to aby uczyć siebie. Korzystam z pomocy starszych towarzyszy, nauczycieli, książek, literatury, filmów, opowieści historycznych itd. Dlatego mówi się uczyć się.
To niemożliwe uczyć kogoś, jeśli ten ktoś się nie uczy. Zadaniem ucznia jest więc uczenie samego siebie. Na tym właśnie polega uczenie się. Jeśli ktoś nie chce się uczyć, nie można go uczyć na siłę, zwłaszcza komunizmu. Będzie to po prostu strata czasu zarówno dla niego, jak i dla nauczycieli. A jeśli ktoś nie znajduje sensu w nauczaniu samego siebie, to nie ma sensu go uczyć. On nie potrzebuje nauczycieli. Oni są mu obcy, nic mu nie dadzą, ponieważ on nic od nich nie weźmie. I dalej. Aby nauczyć się samemu, ucz innego, a jak inaczej? To, czego sam się nauczyłem, mogę zweryfikować tylko wtedy, gdy mogę przekazać to innym. Jeśli nie mogę tego przekazać, to znaczy, że się nie nauczyłem. Jestem istotą ludzką. Człowiek żyje w społeczeństwie. Jeśli nie jest w stanie przekazać niczego innym, oznacza to, że jest oddzielony od społeczeństwa nieprzekraczalną granicą i nie wychodzi poza tę granicę. To nie jest granica dla niego, to nie jest jego granica, a w dialektyce granicę definiuje się jako granicę, którą się przekracza. Kiedy zaczynasz, wydaje ci się, że rozumiesz temat, ale jeśli zostaniesz poproszony o zrobienie wykładu na ten temat, wtedy siadasz, rozumiesz go głębiej, robisz prezentację. Myślisz o temacie i zdajesz sobie sprawę, że zaczynasz go lepiej rozumieć. Jeśli znam dialektykę, ale nie mogę cię jej nauczyć, to co to oznacza? Jeśli ktoś jest tak dobrze obeznany w dialektyce, że nie może nauczyć piśmiennej, pozytywnie nastawionej do nauki osoby, to nie ta osoba jest winna, ale nauczyciel. Lenin pisał o Kautskim. W jego głowie, jak w szafie, znajduje się wiele drewnianych szuflad, w których poukładane są wszystkie cytaty z Marksa i Engelsa. Oczywiście, że taka wiedza jest mało przydatna. Kiedy uczysz innych, myślisz o temacie nauczania, stajesz się w nim lepszy, a może nawet zaczynasz go głębiej rozumieć. Kiedy uczysz inną osobę, musisz sprawdzić, czy sam rozumiesz to, czego nauczasz. Jeśli rozumiesz tak wiele, że nie możesz przekazać tego innej osobie, to oznacza, że nie rozumiesz, ponieważ rozumienie oznacza wyrażanie w pojęciach. A wyrażanie w pojęciach, samo pojęcie implikuje przeniesienie na inną osobę. Jeśli pojęcie nie zawiera w sobie potencjału przeniesienia na inną osobę, to w ogóle nie jest pojęciem.